Nice. Zapraszam na mojego Instagrama. Super reklama. Nazwa gabiryn, link w opisie. Hejka, hejka. Jak się trzymacie podczas kwarantanny? Dzisiaj będziemy robić chlebek bananowy. Tutaj mam przepis, dlatego będę miała często telefon gdzieś tam przy sobie. Ja go nigdy nie robiłam. Ogólnie jeśli chodzi o moje gotowanie, to ja coś robię i potrafię coś zrobić, ale nie wiem, nie jestem wybitna czy jakakolwiek w tym rodzaju. Tutaj jest napisane, że to ciasto jest tak proste i szybkie do zrobienia, że poradzi sobie z nim nawet dziecko. Więc mam nadzieję, że to jest prawda i że to będzie naprawdę proste. Będziemy sobie robić i będziemy sobie rozmawiać. Zacznę od pokazania Wam wszystkich składników. Dam Wam pewnie link do przepisu w opisie. Ale rymy. Potrzebne są nam 3 duże banany i najlepiej, żeby one były dojrzałe, a nawet przedojrzałe. Ja mam tylko jednego takiego banana, a resztę mam normalne, takie w miarę żółte. Mąka pszenna, 1/3 kostki masła, cukier, jajko, soda, szczypta soli i ja do tego dodam jeszcze czekoladę, bo słyszałam, że chlebki bananowe z czekoladą są bardzo dobre. Dzisiaj jest 16, czyli w ten jakby weekend, który minął, były święta. Teraz widelcem będę rozgniatała banany po kolei. Dojrzałe banany się dużo łatwiej gniotą niż te takie żółte całe. Przez to wszystko, co się teraz dzieje, te święta u mnie nie wyglądały tak jak zwykle, ale jakby nie o samych świętach, tylko o fakcie tego, że byłam tak potwornie znudzona. Nie miałam dosłownie co robić i już wariuję w domu całkiem mocno. Jak ktoś oglądał vloga, jak spędzam kwarantannę, to było jeszcze chyba połowa marca. Tam możecie zobaczyć, jak wyglądała wtedy wszystkie, nie wiem, mój dzień przykładowo, a teraz to się już trochę zmieniło, bo między innymi mam lekcje online i mam tych lekcji po 4-5 dziennie. Są nałożone zasady, z czego możemy mieć prace domowe, z czego mamy lekcje online, jak to wszystko tam wygląda. I mi to dużo bardziej pasuje. Bananki są gotowe, zajęły prawie całą taką miskę. Teraz muszę rozpuścić masło i zrobię to w mikrofali, bo tak było napisane na tym przepisie i myślałam początkowo, że będę robiła to w garnku, ale nie chce mi się brudzić garnka. Jak masło się topi, to ja robię dalej i mam mieć pół szklanki cukru i półtorej szklanki mąki chyba. A nie, dodać najpierw jajko. Można to roztrzepać widelcem, ale można też to zrobić mikserem i wolę zrobić to mikserem.
Z tego miała powstać puszysta biała piana. To nie jest ani puszysta, ani nie jest to piana, ale robimy dalej w sumie. Musimy dodać do tych bananów to roztopione masło. O fuj. To nie wygląda ładnie. Teraz dodajemy to do tego. I znowu mieszamy. Ja miksuję. To jest serio super proste jak na razie, bo w sumie to zostało mi tylko dodać mąkę, sól i sodę. Wiem, że teoretycznie mąkę chyba trzeba przesiać czy coś, ale ja naprawdę jestem za leniwa, żeby robić niektóre rzeczy i mi się po prostu nie chce. Ja jestem osobą, która po prostu potrzebuje spędzać czas z ludźmi i potrzebuję, żeby coś się u mnie działo. Teraz więcej czasu po prostu się spędza z rodziną niż codziennie. I to jest w sumie spoko. Brakuje mi moich przyjaciół i znajomych i tego, że ich nie widzę w ogóle i wiecie, mogę sobie z kimś tam porozmawiać przez telefon czy coś, ale to jednak nie jest to samo. Ale jakby to czują wszyscy. Brakuje mi tej sfery społecznej, jakichś głupich przerw czy takich małych rzeczy. Jak ktoś jest chętny, to może napisać w komentarzach czy na Instagramie do mnie na prywatnej wiadomości, jak tam wasze szkoły to robią, bo wiem, że nie wszystkie szkoły mają lekcje online. Moja siostra po prostu na przykład dostaje zadania. Niektóre szkoły podobno mają pół na pół, jakby każda szkoła to robi po swojemu. Dodałam mąkę, jest syf, przez cały czas był syf, ale tak jest jak się gotuje i mnie to raczej nie interesuje. Dodaję szczyptę soli, bo też tak mam zrobić. I łyżeczkę sody oczyszczonej. Ja teraz dodaję swoje autorskie dodatki, tego nie ma w przepisie. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Dodaję czekoladę, ja mam jakąś gorzką. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale dodam ją po prostu w kawałkach, bo ona się powinna i tak roztopić, jak się będzie piekło ciasto. O nie, nie nagrzałam piekarnika. Dodaję cynamon, bo cynamon moim zdaniem zawsze, wszędzie praktycznie pasuje, do bananów też. I trochę wiórków kokosowych.
Mam nadzieję, że to urośnie, jak wstawię do piekarnika. Tadam! Ładnie wygląda. Się ta czekolada bardzo fajnie roztopiła. Miałam zjeść to ciasto, znaczy spróbować je w ogóle po obiedzie, a jest po 20. I dopiero teraz je próbuję, bo to się jakoś odłożyło. Więc wezmę kawałek, gdzie jest czekolada, banan, gdzie jest wszystko. Oceń. W skali od 1 do 10 musisz je ocenić.
Gdyby było ciepłe, to 9, <laughs> ale że nie jest ciepłe, to 8 ci dam.
Ale to i tak dobrze, 8 na 10. Ja oceniam w sumie tak, nie wiem, 7 na 10. Ja wzięłam kawałek, gdzie było dużo czekolady.
Sypiesz trochę.
Czuć, że ta czekolada jest właśnie mocno gorzka. Życzę wam miłej dalszej kwarantanny, żebyście się nie nudzili, a jak się nudzicie, to róbcie chlebki bananowe i dobrze się bawcie przy tym. W sumie tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Pa, pa!